Malezyjski ogonopiór uszasty, niewielki ssak przypominający wiewiórkę, w konsumpcji alkoholu może mierzyć się z każdym człowiekiem. Od pięćdziesięciu pięciu milionów lat zwierzęta te każdej nocy raczą się naturalnym, trzy i osiem procentowym piwem palmowym. Niewielkie stworzenie o wadze zaledwie czterdziestu siedmiu gramów co noc poświęca co najmniej dwie godziny na spożywanie alkoholu, którego ilość zwaliłaby człowieka z nóg. Uczeni obliczyli, że przeciętny przedstawiciel gatunku Homo sapiens co trzeci dzień byłby upojony do nieprzytomności. Ogonopiór nigdy się nie upija.
Cześć, tu Piotrek. Nie mogę teraz rozmawiać. Zostaw wiadomość.
No siema, kiedy będziesz? Oddzwoń.
W dupie ją mam!
Dobrze mówi, Polaczu.
Gabi! Gabi! Kochanie! No proszę! Puść mnie, Gabi! Gabi, ja cię kocham! Gabi!
Wal się.
Gabi! Gabi!
I nobody knows Nobody knows, nobody knows how I love the man who's acted out his clothes. I know, nobody knows, nobody knows my pain. The sea that's risen, that full moon again.
Ogonopiór się nie upija.
I never wanted
On czeka, aż uzależnisz się ty.
I never wanted you to go. There's a voice inside your soul that resonates through your skin and bones, all through the blades of grass underneath the feet of God's only son. The war that you're fighting has already been won.